Robimy drugą część testu. Chyba teraz będą zadania po prostu z treścią. Jak są zadania z treścią, to trzeba umiejętnie układać równania do tych zadań. Na tym to, na tym to zazwyczaj polega.
Mhm.
No i spróbujemy takie równania ułożyć. Dobra. Piotrek wybrał sobie pewną liczbę. Skoro jest jakaś...
A to trzeba po prostu wykonywać te działania, które tutaj będą y, powiedziane w odwrotności.
A, bardzo możliwe.
Że jak będzie mnożenie, to wykonujemy dzielenie i tak dalej.
Dobra, ale wiesz, skąd wiesz? Jeszcze nie przeczytałeś zadania. Treść tego zadania może być trochę inna niż treść zadania, które robiłeś wczoraj w szkole, ale zaczynał się tak samo. Zawsze przeczytaj najlepiej dwa razy, powoli, starannie, bo to, wiesz, co nagle to po diable.
Ale już przeczytałem pytanie i tam jest dokładnie to samo.
Słuchaj, tu jest napisane, że Piotrek wybrał sobie pewną liczbę. To ja bym od razu napisał, że skoro jest jakaś liczba, ale nie wiemy jaka, to jest x.
To jest x.
Dobra. I teraz dodał do, do tego x trzysta. No to napiszmy, że to jest x plus trzysta. Tak?
Mhm.
Następnie wynik pomnożył przez trzy. Co to znaczy?
Tak.
Że trzeba wszystko wziąć w nawias i ten nawias pomnożyć przez trzy, prawda?
Czyli... Mhm. I razy trzy. Mhm.
Od rezultatu odjął dwadzieścia pięć. Super.
Mhm.
Tak uzyskaną liczbę zmniejszył osiem razy.
Czyli podzielił przez dwa.
Czyli to wszystko podzielił przez osiem. osiem razy.
No tak.
Zmniejszył osiem razy. Dobra.
Coś mi się pomyliło.
I otrzymał kwadrat liczby dziesięć.
Mhm.
Co to jest kwadrat liczby dziesięć?
To jest... Yy... Ej, no to to jest jeszcze łatwiejsze.
Tak? A ile to jest dziesięć do kwadratu?
dziesięć do kwadratu to jest sto.
Super. Czyli otrzymał kwadrat liczby dziesięć, to znaczy, że to wszystko, co tu mu wyszło, równa się po prostu sto, tak?
Mhm. Czyli od stu odjąć sto podzielić na osiem, odjąć dwadzieścia pięć, podzielić na trzy i y, minus... Nie. sto, sto razy osiem, osiemset. Y, dodać dwadzieścia pięć to będzie y, osiemset dwadzieścia pięć. Podzielić na trzy to będzie... Nie wiem.
osiemset dwadzieścia pięć podzielić przez trzy.
Tak.
osiem, dwa i pięć to jest osiem, siedem, osiem, siedem to jest piętnaście, jeden, pięć to jest sześć. Powinno się podzielić przez trzy.
Tak.
osiemset dwadzieścia pięć przez trzy.
Mhm.
Kurczę, jakby to było siedemset dwadzieścia pięć, to byłoby prosto, tak? No ale to spróbujmy zrobić po prostu zwykłe, grzeczne, pisemne dzielenie, tak? Ósemka przez trzy to jest dwa minus sześć, to jest dwójka.
Mhm.
Razem z tą drugą dwójką to będzie siedem. siedem razy minus dwadzieścia jeden zostaje jedynka, piątka, piętnaście na trzy to jest pięć. dwieście siedemdziesiąt pięć wychodzi.
Mhm.
Czyli x równa się, to jest dwieście siedemdziesiąt pięć, z tego dzielenia wyszło, odjąć trzysta, bo trzeba je przenieść na drugą stronę. Tak?
Mhm.
Czyli wyszło nam, że liczba, o której pomyślał Piotrek, to jest po prostu minus dwadzieścia pięć. Tak?
Dokładnie.
I zadania z treścią mają to do siebie, że najlepiej jest po prostu ułożyć równanie, a potem je rozwiązać.
Mhm.
Wtedy prawie na pewno się nie pomylimy. Dobra, to bierzemy następne zadanie. Kostka masła. Kostka masła ważąca dwieście gramów kosztowała wczoraj dwa i pół złotego.
Mhm.
Ok? No dobrze. Czyli tak. dwieście gramów to było dwa i pół złotego. Od dzisiaj kostki masła są mniejsze i kosztują mniej. Teraz za kostkę masła ważącą sto osiemdziesiąt gramów płaci się dwa i trzy dziesiąte złotego. Czy masło staniało, czy podrożało?
Mm. Jeszcze nie wiem.
No trzeba by po prostu policzyć, jeżeli ile kosztował powiedzmy gram albo kilogram
Mhm.
przed zmianą ceny i po. Cześć.
Już mogę czy poczekać?
Cześć. Wiesz co, poczekaj chwilkę i ten, ale możesz też usiąść z nami, jak, jak chcesz.
Nie, to ja mogę podpatrzeć.
Dobra. Kostka masła ważyła tyle, tak? To znaczy, że mamy... <clears throat> Trzeba podzielić dwieście gram przez dwa i pół złotego i zobaczyć, ile to wyjdzie.
Mhm.
Tak? Czyli ile będzie gram na każdą złotówkę.
Mhm.
Na przykład. Tak?
I w ten sposób dostaniemy informację o sile nabywczej naszej złotówki.
Mhm.
Jeżeli podzielimy gramy przez złotówki, to dostaniemy informację o tym, że ile to będzie dwieście podzielić przez dwa i pół. No to jest...
dwieście podzielić przez dwa i pół to będzie...
To moglibyśmy dwieście podzielić przez dwadzieścia pięć,
Tak, a później wstawić przecinek.
a potem pomnożyć jeszcze raz przez dziesięć, tak? Bo dwieście, dwieście przez dwadzieścia pięć, czyli przez liczbę dużo większą,
To będzie...
to będzie dwadzieścia pięć jest cztery razy w setce,
Y, chwila cztery, tak, y, osiem.
to będzie osiem, tak?
Czyli osiem dziesiątych.
Czyli to będzie osiemdziesiąt gramów. Czyli zobacz, za każdą złotówkę możemy kupić osiemdziesiąt gramów masła, znaczy mogliśmy wczoraj, tak?
A. A jak to? Mhm.
A dzisiaj mamy inną sytuację. Dzisiaj mamy sto osiemdziesiąt gramów, dzielimy przez dwa i trzy złotówki, tak? Czyli dzielimy sobie sto osiemdziesiąt przez dwadzieścia trzy, no razy dziesięć jeszcze, tak? No bo tu, tu podzi-, tutaj pomnożyliśmy przez dziesięć, to musimy licznik też pomnożyć przez dziesięć. No i teraz pytanie, ile to jest sto osiemdziesiąt podzielić przez dwadzieścia trzy. No, to będzie na pewno w okolicach dwadzieścia trzy.
Mm. To będzie w okolicach siedmiu, ośmiu jakoś.
dwadzieścia trzy razy siedem.
Nie, to będzie w okolicach nawet dziewięciu.
dwadzieścia trzy razy siedem. Przepraszam, siedem razy trzy to jest po prostu dwadzieścia jeden, tak? siedem razy dwa, czternaście, sto sześćdziesiąt jeden.
Mhm.
Tak? No to już widać, że już nam się osiem razy nie zmieści.
Tak.
Możemy odjąć sto sześćdziesiąt jeden i tu będziemy mieli dziewiętnaście. Tu się zmieściło siedem.
Mhm.
Jeżeli tu będzie dziewiętnaście, to w stu dziewięćdziesięciu, ale w stu dziewięćdziesięciu już nam się zmieści osiem razy. Tak?
Mhm.
W stu dziewięćdziesięciu zmieści się osiem. Czyli tu po przecinku będzie siedem i osiem. Jaki stąd wniosek?
Tak.
Po pomnożeniu przez dziesięć dostaniemy siedemdziesiąt osiem gram. Tu pewnie z tego dzielenia jeszcze nam wyjdą następne liczby. Tak? Bo jak tutaj dodamy dwadzieścia trzy, to będziemy mieli sto osiemdziesiąt cztery, sto dziewięćdziesiąt minus sto osiemdziesiąt cztery to jest sześć, tak?
Mhm.
No, no to trzeba będzie dopisać zero i tutaj się okaże, że będzie prawdopodobnie coś takiego, siedem, osiem, dwa. Tak, ale w zaokrągleniu jest to siedemdziesiąt osiem gram, tak? Jeżeli siedemdziesiąt osiem gram, to znaczy, że masło, jak jest go mniej, za tę samą złotówkę, to znaczy, że podrożało czy staniało?
Mhm. Staniało. Nie, podrożało, podrożało, tak.
Podrożało. Jeżeli za tę samą złotówkę dostajemy mniej masła, to znaczy, że podrożało.
Tak ostatnio...
Ok?
Mhm.
No dobra. To następne zadanko. Szczelnie zamknięte prostopadłościenne naczynie o krawędziach o długości sześć centymetrów, dziesięć i osiemnaście jest częściowo wypełnione wodą. Czyli mamy sobie prostopadłościan. Mamy sobie prostopadłościan o krawędziach sześć. No powiedzmy, tu jest dziesięć, a tu będzie osiemnaście, tak?
Mhm.
Jest częściowo wypełnione wodą, czyli tutaj jest troszkę wody w tym naszym akwarium. Naczynie stoi na najmniejszej ścianie. O, no to tego nie uwzględniliśmy. Jeżeli stoi na najmniejszej ścianie, która ściana będzie najmniejsza? To będzie sześć razy dziesięć, tak?
Tak.
Czyli tu napiszemy sobie, że to jest jednak dziesięć,
A tu będzie osiemnaście.
a tu będzie w tej sytuacji osiemnaście. Już, już nie będziemy zmieniać wyglądu rysunku. I woda sięga na wysokość piętnastu centymetrów. Tak? Czyli tu nam jeszcze zostały trzy centymetry.
Mhm.
Tak?
Mhm.
Naczynie stoi na, dobrze. Na najmniejszej ścianie woda sięga na piętnaście. Do jakiej wysokości będzie sięgać woda, jeżeli postawimy naczynie na największej ścianie? Dobra, bardzo ciekawe. Jakby się, jakby to zrobić?
Mm, nie wiem. Gdybym naprawdę miał takie akwarium, to bym tutaj dokleił jeszcze jedną ścianę i bym po prostu przy... przestawił naczynie, a tak to nie wiem.
Wiesz co, to jest tak. <clears throat> Są na to zadanie mogą być
Na pewno będzie do, do mniejszej ilości sięgać.
yy, pewnie tak, ale, ale wiesz co, to zadanie można rozwiązać na dwa sposoby. Trochę dłuższy, który polega na tym, że po prostu policzmy, ile jest wody w tym naczyniu.
Mhm.
Tak? I wtedy, no tak, to będzie żmudne, tak? sześć razy dziesięć razy piętnaście, czyli objętość wody w tym naczyniu to jest sześć razy dziesięć razy piętnaście.
Mhm.
Ok? I z tego nam wyjdzie, że jest to, no dziesięć razy piętnaście to jest sto pięćdziesiąt.
Mhm.
sto pięćdziesiąt razy sześć, tak szybko licząc, piętnaście razy sześć, sto pięćdziesiąt razy dwa to byłoby trzysta.
Tak.
A razy sześć to będzie trzysta jeszcze razy trzy. Czyli to będzie dziewięćset.
dziewięćset.
No i teraz powinniśmy to przestawić na największą ścianę, a największa ściana, co to znaczy największą ścianę? Największa ściana to oznacza, że tu jest osiemnaście, tu jest dziesięć, a tu jest tylko sześć.
Tu będzie to osiemnaście dziesięć.
Tak?
Mhm.
No i teraz się powinniśmy...
Czyli tak jak narysowaliśmy na początku.
Tak. I teraz się powinniśmy zastanowić... I teraz się powinniśmy zastanowić, tak, że co, że mnożymy osiemnaście razy dziesięć i razy jeszcze coś.
Mhm. Mhm.
I powinno nam wyjść dziewięćset.
Tak.
Ok? I trzeba zgadnąć, czyli tak naprawdę powinniśmy dziewięćset podzielić przez, przez osiemnaście i potem jeszcze podzielić przez dziesięć i nam coś wyjdzie.
Mhm.
Tak strasznie dużo liczenia dookoła.
Dokładnie.
Ale można prościej. Można pomyśleć tak.
Chwila, dziewięćset podzielić przez osiemnaście to będzie dwieście.
Ja wiem, że potrafisz. Yy, no nie, na pewno nie.
No to coś dwa i coś tam zero.
Już, już prędzej dwadzieścia, ale masz rację, że to będzie jedno z drugim. To nie powinno być trudne, tak? Bo dziewięćset przez osiemnaście to jest dziewięćset przez dwa razy dziewięć, czyli dziewięćset przez dziewięć to jest sto i jeszcze przez dwa to jest po prostu pięćdziesiąt.
Mhm.
pięćdziesiąt na dziesięć, no wychodzi pięć centymetrów, tak?
Mhm.
Tak, z tego pierwszego liczenia. Super. To teraz jest prostsza metoda. Zobacz. Naczynie jest wypełnione na piętnaście centymetrów w sytuacji, kiedy jego wysokość jest osiemnaście.
Mhm.
To można by się zastanowić, w jakiej części jest wypełnione naczynie. Ok? Czyli jest wypełnione do piętnastu osiemnastych swojej wysokości.
W takiej... W trzech czwartych. W trzech, w trzech czwartych.
Czyli tu możemy podzielić, wiesz co, ja bym raczej to podzielił przez trzy, to bym dostał pięć.
Mhm.
To bym podzielił przez trzy, to bym dostał sześć.
Też pięć szóstych.
Raczej w pięciu szóstych jest wypełnione.
Mhm.
<clears throat> Ok? Ale to oznacza, <clears throat> że jak takie naczynie wypełnione w pięciu szóstych postawisz na innym boku, to ono też będzie wypełnione w pięciu szóstych. Czyli jeżeli postawisz na tym boku, że tu będzie sześć centymetrów z tej strony, to w takim razie woda będzie na wysokość pięć szóstych razy sześć centymetrów.
Ale też jest tak, że jak tutaj jest piętnaście, a tutaj trzy, to razem to jest osiemnaście, a piętnaście to jest trzy czwarte osiemnastki.
Wiesz co, piętnaście nie jest trzy czwarte osiemnastki. piętnaście osiemnastych to jest pięć szóstych, bo wspólnym dzielnikiem piętnastu i osiemnastu jest trójka, to jest pięć szóstych.
A no tak.
Więc zobacz, jeżeli naczynie leżące na największym boku, czy tam najmniejszym boku, jest wypełnione w pięciu szóstych do pięciu szóstych swojej wysokości, to jak zmienisz ten bok, to ono nadal będzie wypełnione do pięciu szóstych, ale innego boku.
Mhm.
I pięć szóstych razy wysokość sześć centymetrów, szóstki ci się skrócą, da ci pięć centymetrów. Czyli to samo, co z tego żmudnego przeliczenia objętości wody.
Mhm. Mhm.
Ok? Czyli tu trzeba było wpaść na pomysł, że przewracając akwarium na inny bok, woda będzie nadal wypełniać pięć szóstych tego akwarium.
Tak.
Czyli będzie do pięciu szóstych wysokości, licząc od dna.
Mhm.
Oczywiście pod warunkiem, że akwarium będzie zamknięte i woda się nie wyleje. Ok? Czyli
Jeśli się wyleje, to będzie tam zero wody.
no, o, tak mogła być, taka mogła być trzecia odpowiedź. Dzięki.